God can judge me now. One shot, everything rides on tonight. Even if I got three strikes, I'ma go for it. This moment, we own it. And I'm not to be played with because it could get dangerous. See these people I ride with. This moment, we own it.
A ty co? A ty co? A ty co? A ty na to nic. Bo... <clears throat> Ja, tak, to jest mój bambosz, to jest bambosz, to dobry bambosz jest. <laughs>
I got that off-black Cadillac, midnight drive, got that gas pedal lean back.
Witam was dnia dzisiejszego, czyli dwudziestego października tysiąc dziewięćset... E, dupa. <laughs> A tu mnie macie, widzicie?
I got that off-black Cadillac, midnight drive, got that gas pedal lean back.
Message this day, not war.
No dziubdziuś, kochanie złotko ty moje, prosiaczku. <laughs> Prosiaczku mój przenajsłodszy, dziubdziusiu uwielbiony. <laughs> Kocham cię, niebor Zacharek, nieborku, kocham cię mój prosiaczku, świnko kochana, jesteś uwielbionym cycusiem przeze mnie, naprawdę, jak najbardziej się zgadza.
I got that off-black Cadillac, midnight drive, got that gas pedal lean back.
No, skrzyneczka. Apteczka, no, no. Dobra apteczka.
I got that off-black Cadillac, midnight drive, got that gas pedal lean back.
Śpią, pom, pom.
I got that off-black Cadillac, midnight drive, got that gas pedal lean back.
God damn it! Ach, czekajcie ludziska, zaraz dajcie mi sekundę. Yż ty gnoju ty. A ty, o, czekajcie, czekajcie. Dziadu ty. Dziadu, ach. No i co, głupio ci teraz, co? Skan... Oj, ała, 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 ała. <laughs> I... <clears throat> Tak.
I got that off-black Cadillac, midnight drive, got that gas pedal lean back.
Stopić ich siły. Tutaj, no zamknij mordę. No ty, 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 gościu, gościu, jak ci zaraz szczelę z liścia, to będziesz miał. Uspokój się, co jest? Mówię, zamknij mordę, to się słucha, nie? <laughs> No, to panie Wałęsa. Nie gul pan wąsiura. Widzimy się następnym razem, jak pan będziesz tam lód wyzwalał. A ty, psi ryju, stój tutaj i się nie ruszaj. Kiełbasa, browary i inne towary i wódeczka. My są chłopcy od Wieliczki, my lubimy wódkę pić. My są chłopcy od Wieliczki, my lubimy wódkę pić. Pam, pam, pam. Panny pieścić i całować, na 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 na, na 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 na. My są chłopcy od Wieliczki, my lubimy wódkę pić. Pam, pam, pam. <laughs> Dobra.